Chciałem Państwa bardzo serdecznie przywitać na konferencji prasowej, którą zorganizowaliśmy my, mieszkańcy miasta Rzeszowa, przedstawiciele klubów sportowych, żeglarzy, wędkarzy, kajakarzy, którym bliskie jest odmulenie naszego Zalewu Rzeszowskiego. Chcieliśmy wyrazić zaniepokojenie stanem jego odmulenia i tym, co się tutaj dzieje, bo nasze nadzieje na szybkie odmulenie i na ciągłe prace przy odmulaniu tego zalewu, abyśmy my mogli z niego korzystać, i żeglarze, i kajakarze, i wędkarze, no chyba coś jest nie tak, nie w porządku, bo obserwując to, co się tutaj dzieje, a praktycznie po odmuleniu tej części zalewu te worki z tym mułem dalej zostały. Porastają na nim krzaki. Zalew dalej zarasta i tak naprawdę zamiast go powiększać i odmulać, to on się zmniejsza. I chcieliśmy po prostu wyrazić zaniepokojenie i chyba prosić polskie wody o spowodowanie tego, aby coś zaczęło się wreszcie na naszym zalewie dziać, żeby jak najszybciej został odmulony i żebyśmy my, przedstawiciele klubów sportowych, stowarzyszeń, którym bliski jest Zalew Rzeszowski, chcielibyśmy z niego korzystać, żeby no coś wreszcie zaczęło się koło tego dziać. Ja może oddam głos Oskarowi Przyszlakowi.
Tutaj jestem, tak. Dobra, dzięki. Dzień dobry, Oskar Przyszlak, Ośrodek Sportów Wodnych Marina, po drugiej stronie, lewy brzeg rzeki. Właśnie kursanci zbierają się do wypłynięcia, żagle postawione przy pomoście. Podobnie jak kolega, też tutaj jest pewien niepokój z tym wszystkim związany, ponieważ tyle, ile zostało mu wybrane w pierwszym roku, a ma to trwać 5 lat, to jest może, nawet to nie jest 1/100. Także ja nie widzę w ogóle tego pogłębienia. Też rozmawiałem z pracownikami, mówią, do 2 metrów mają pogłębić, a mamy tutaj tablicę przywrócenie do stanu pierwotnego. A no to pierwotnie Sławko, orientujesz się, ile miał zalew? 6 do 8 metrów głębokości, a tu ma być 2 metry.
6 do 8 metrów.
Także do pierwotnego to nie dąży. Z tego, co widziałem na tablicy, 47 milionów złotych. Nie wiem do końca na co to pójdzie, jak to będzie wyglądało. Zalew jest coraz bardziej zawężony, żeglujemy tu już 16 lat. No i z roku na rok jest coraz gorzej, a po odmolaniu z poprzedniego roku, teraz z zimy, wcale nic się nie poprawiło, niewiele tego zostało po prostu wydobyte. Może teraz przekażemy głos tutaj pani Wandzie, Rzeszowski Związek Żeglarski.
Dzień dobry, Wanda Jędrusiak, Rzeszowski Okręgowy Związek Żeglarski. No, my również wyrażamy niesamowity niepokój. Obiecywane od wielu, wielu lat odmulanie no, nie przyniosło żadnych skutków. Żeglarstwo jako tako cieszy się w Rzeszowie dużym zainteresowaniem, a zwłaszcza dzieci, bo prowadzimy szkolenia na optymistach dla dzieci i no niestety jest to utrudnianie, coraz bardziej zarasta zalew, coraz bardziej się zamula.
Jest to ograniczony teren do działania. Od lat 70. pływamy tutaj, szkolimy, prowadzimy kursy, prowadziliśmy kursy żeglarskie na patent żeglarza jachtowego. Deskarze robili tutaj mistrzostwa województwa, są pamiątki. Także myślę, że te prace powinny się posunąć dla społeczeństwa, dla nas wszystkich i dla tej przyszłości naszej rzeszowskiej, ponieważ no niestety, ale akwen jako tako nie istnieje, jako taki nie istnieje i praktycznie obszar do uprawiania sportu czy żeglowania jest tak minimalny, że to po prostu to jest już w tej chwili śmieszne. I myślę, że polskie wody wreszcie się wezmą do roboty i no coś zrobią w tym kierunku. Nie tak, to już trwa chyba kilka dobrych lat, prawda, panie Sławku?
Tak.
I no nie możemy sobie z tym poradzić, a my jako tako nie mamy nic do powiedzenia. No cóż, na takie czasy żeśmy dożyli takich czasów i musimy teraz to przełykać jakoś powoli. Oddam głos w tej chwili komu? Obywatelowi miasta Rzeszowa, Bogdanowi Sobocie.
Witam, jestem obywatelem miasta Rzeszowa i reprezentuję obywateli, grupę obywateli, którzy posiadają łódki różnego typu, do których wodowania jest potrzebny slip, czyli pochylnia taka betonowa do wodowania łodzi. Zebrałem podpisy reprezentantów tej grupy, złożyłem w Urzędzie Miasta Rzeszowa w 2015 roku i w 2017 już po uzyskaniu zgody Wód Polskich na budowę, inicjatywa budowy została przekazana do Rosiru w Rzeszowie. No, ponieważ do tej pory nic się nie działo, więc w tym roku wystąpiłem jeszcze z przypomnieniem do Urzędu Miasta Rzeszowa na ten temat. No, okazuje się, że urząd wystąpił ponownie do Wód Polskich, które w tym roku nie wyraziły zgody, ponieważ motywując to tym, że istnieje prawdopodobieństwo wystąpienia powodzi raz na 100 lat. W związku z tym budowa slipu jest niemożliwa, bo mógłby ulec uszkodzeniu. No powiem tylko, że ten slip to jest kilka płyt budowlanych, takich betonowych, położonych w miejscu, gdzie jest bezpiecznie ze względu na ruch na przykład rowerzystów i pieszych. I na tym to wszystko polega, do tego się sprowadza, więc nie wiem, skąd takie trudności się pojawiły, że powódź może zniszczyć te płyty. No ale będziemy dalej przypominać i dreptać i wydeptywać te ścieżki w interesie tych kilkuset może posiadaczy łódek których wodowanie wymaga wjechanie przyczepą do wody. Myślę, że na zalewie naszym nastąpiłoby jakieś ożywienie w tym momencie, bo byłem na wielu jeziorach. Ostatnio byłem 2 tygodnie na zalewie Nielisz na Roztoczu, gdzie na tym zalewie jest 6 slipów, nie licząc slipów prywatnych, które sobie posiadacze domków zrobili przy swoich ośrodkach. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa, nazywam się Elżbieta Sękowska, jestem członkiem zarządu i skarbnikiem Rzeszowskiego Klubu Morsów Sopelek. I właśnie w imieniu społeczności morsów rzeszowskich również chciałabym wyrazić zaniepokojenie stanem prac nad odmulaniem naszego zalewu. Członkowie naszego klubu są ludźmi bardzo aktywnymi sportowo, preferują aktywność i ruch na świeżym powietrzu i muszę powiedzieć, że pokładaliśmy ogromne nadzieje w projekcie odmulenia zalewu i w dalszej przyszłości jego zagospodarowaniu oraz przystosowaniu dla celów rekreacji, żeby po prostu mógł w lepszym niż do tej pory stopniu służyć mieszkańcom Rzeszowa. No niestety z przykrością obserwujemy, że prace praktycznie stanęły w martwym punkcie. Na brzegu, jak Państwo zapewne widzieli, zalegają olbrzymie pojemniki z wydobytym mułem, które podobno miały jeszcze wiosną zostać stąd wywiezione. Na razie absolutnie nic się nie dzieje. Pojemniki jak leżały, tak leżą. No pomijam już, że bardzo nieestetycznie to wygląda, ale przede wszystkim istnieje realne zagrożenie, że mogą one ulec przedziurawieniu czy rozerwaniu i po prostu cały ten muł wielkim nakładem sił i środków wydobyty z dna zbiornika może z powrotem spłynąć do wody. I w związku z tym cała praca pójdzie na marne, trzeba będzie zaczynać wszystko od początku. W związku z tym no, zwracam się z gorącą prośbą zarówno do inwestora, jak i do władz miasta, żeby spowodowały jakieś realne przyspieszenie tych prac i ich intensyfikację. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dzień dobry, witam wszystkich. Ja jestem przedstawicielem uczniowskiego klubu sportowego Forceball, który działa przy drugim liceum i od wielu lat już przychodzimy tutaj z młodzieżą na Zalew Rzeszowski, organizujemy im zajęcia kajakowe, pływamy również po rzece Wisłok, ale ze względu na to, że robi się to coraz bardziej niebezpieczne. Wisłok jest coraz bardziej zarośnięty, coraz bardziej zamulony. Będziemy pewnie musieli ograniczać nasze zajęcia. Ja też, jak tutaj pan mówił, byłem na zalewie Nielisz. Zdecydowanie on jest dużo bardziej przygotowany na turystów, na to, żeby mieszkańcy okoliczni mogli tam korzystać, szczególnie mieszkańcy Zamościa, bo to jest najbliższe wielkie miasto. No tutaj w Rzeszowie naprawdę wiele osób chciałoby korzystać z turystyki kajakowej, ale po prostu nie ma takiej możliwości. Ani nie ma gdzie tych kajaków zwodować, ani bezpiecznie wsiąść na ten kajak, czy bezpiecznie popłynąć i popływać po naszym zalewie, a możliwości są naprawdę duże. Jak popłyniemy w górę, w stronę Zwięczycy, widoki są bardzo ładne, niektórzy nazywają tą rzekę nawet taką rzeszowską Amazonką, więc mamy potencjał, jest tutaj potencjał w tym zalewie, no i chcielibyśmy, żeby jak najszybciej można było z niego korzystać. Dziękuję.
Proszę się jeszcze przedstawić.
Maciej Nabożny, przepraszam. <laughs>
Poza tym liczymy także, że zalew będzie troszeczkę dalej odmulony, nie tylko tutaj do zakrętu, zaraz za ujęciem wody dla Wisłoka, ponieważ tam mamy swoją bazę i Rzeszowski Klub Kajakowy, i ROZZ, i mnóstwo klubów sportowych tam właśnie umiejscowiło swoje hangary ze sprzętem wodnym. Natomiast właśnie odmulanie ma się zakończyć na tym zakręcie. I no też prośba, żeby może zweryfikować troszeczkę plany tego odmulania, żeby pójść 200 metrów w górę Wisłoka, żeby ten odcinek także był w pełni mógł być użytkowany przez żeglarzy i przez kajakarzy. Ja myślę, ja jestem pewien, że efektem tej naszej konferencji, w ogóle tej naszej inicjatywy będzie pismo, jakie my skierujemy do Wód Polskich właśnie z prośbą o przyspieszenie prac, o zintensyfikowanie tych prac, żeby to, co do tej pory zostało zrobione, żeby nie zostało zmarnowane. Natomiast my liczymy, że miasto Rzeszów ma takie plany, żeby po odmuleniu ten zalew został jak najlepiej zagospodarowany pod względem turystycznym i liczymy na współpracę z Wodami Polskimi, która no niestety, ale na razie nie układa się najlepiej. Idzie nam to jak po grudzie, a chcielibyśmy, żeby to poszło naprawdę jak z płatka i żeby mieszkańcy Rzeszowa mogli w pełni korzystać z walorów turystycznych i przyrodniczych Zalewu Rzeszowskiego. Bardzo Państwu dziękujemy.